Dwie siostry i ich mroczne tajemnice. I pani Yandere, która dzisiaj za zadanie będzie miała odkryć te tajemnice. Czekaj, w tę stronę, w tę stronę, pani Yandere, dawaj, szybciej, szybciej, bo ci uciekną. Dokładnie tak, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym głównym celem będą siostry Basu. W jednej z ostatnich aktualizacji dodali coś takiego, że na początku każdego dnia siostry Basu siadają sobie właśnie na tej ławeczce i rozmawiają o różnych, przeróżnych rzeczach. Tymczasem zaczynajmy, a wy nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekaliście na kolejny odcinek z Yandere Simulator i jeśli w przyszłości chcielibyście więcej oczywiście odcinków z Yandere Simulator, no to fajnie by było pod tym odcinkiem takie trzy tysiące lajków dobić, ja w was wierzę bardzo mocno. Tymczasem dawaj. Tak, droga siostro, czy to nie dziwne, że klub okultystyczny jest w szkole? Kto mógłby na coś takiego pozwolić? Myślałem, że ludzie boją się tego, co okultystyczne. Ja mam z boku takie tłumaczonka porobione, żeby nie tracić też mega dużo czasu. Wiem, czasami mój angielski nie jest dziesięć na dziesięć, ale mam nadzieję, że wszyscy się tutaj zrozumiemy w tym momencie. Teraz jak wspominał o tym, że ludzie coś tam, czy one naprawdę są sukubami? Bo były gdzieś takie opinie, że one mogą być sukubami, jakimiś dziwnymi stworzeniami i tak dalej.
But the headmaster himself authorized it personally.
Słyszałem, że samorząd szkolny planuje odrzucić propozycję klubu okultystycznego, ale sam dyrektor autoryzował ją osobiście.
Said that there was no harm in allowing the students to research fictional things.
Powiedział, że pozwolenie uczniom na badanie fikcyjnych rzeczy w wolnym czasie nie było niczym złym.
In recent years, fewer and fewer people the school's reputation for strict rules.
Fikcyjne, hehehe. Co to miało znaczyć? One na pewno skrywają jakieś mega mroczne tajemnice. W ostatnich latach coraz mniej osób aplikuje o przyjęcie do akademii. Prawdopodobnie wynika to z reputacji szkoły w zakresie surowych zasad, surowych kar i wysokich standardów. Wysokich standardów. Mamy mędy w samorządzie szkolnym, no moja droga tutaj koleżanko. One, one wszystko co złe powodują. Dyrektor dokłada wszelkich starań, aby zmienić reputację szkoły. Chce, aby akademia stała się znana jako miejsce, w którym studenci mają jak najwięcej swobody. Dyrektor chce coś takiego wprowadzić. No już, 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 tak, tak, tak. To dlaczego jak chodzę do niego do pokoju, to mnie razi tazerem? To, to coś mi tutaj nie pasuje. Dlatego wolno nam nosić akcesoria, makijaż i zabierać nasze telefony do szkoły.
That's why we're allowed to wear accessories, use makeup, and bring our phones to school.
Nowa polityka dyrektora polega na zapewnianiu studentom jak największej wolności.
The headmaster's new policy is to provide students with as much freedom as reasonably possible.
I prawdopodobnie dlatego autoryzował klub okultystyczny. Wow, brzmi jak świetny koleś.
I'm not sure about that.
Nie!
I've heard some unsavory rumors about him.
Przeszkodziłaś mi! Podsłuchiwałem je! Nie, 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 tak się nie robi. Nienawidzę cię, białowosa, słyszysz?
Sister, tell me.
Nienawidzę cię całym sercem.
No.
Dzień dobry, nic nie robiłem takiego. Słuchałem rozmowy siostr Basu.
It should be obvious why you're here.
Nic więcej. Nie, nie rozumiem, białowosa się mnie przyczepiła.
I'm told that you've been
Gadacie tutaj o tym, że w szkole jest taka wolność i tak dalej, a ja nie mogę w krzaku siedzieć, tak?
act in matter ever again.
No, coś mi tutaj nie pasuje. Słuchaj, bo pozwalasz nam przy... No, przestań do mnie mierzyć z tazera. Zamknij się. Cicho, cicho w momencie, gdy...
Teraz ja mówię. Pozwalasz nam przynosić e, telefony do szkoły, chcesz więcej tutaj swobody i tak dalej, ale kłóci się to z tym wszystkim, co teraz robisz, bo mierzysz do mnie tazerem. Nie wiem, jeśli mamy tutaj taką wolność i tak dalej, pozwalasz na e, działanie klubu okultystycznego, to że ze mną też porozmawiasz w tym momencie, co? Czekaj, ja do ciebie podejdę i jakoś normalnie porozmawiamy. Przestań do mnie mierzyć. Nienawidzę cię. Wow, brzmi jak świetny ziomek.
Unsavory rumors about him.
Cóż, nie jestem pewna co do tego. Słyszałam o niesmacznych plotkach na jego temat. Jakich ploteczkach na temat dyrektora chcę się dowiedzieć? Powiedz mi, siostro, powiedz! Ja też chcę usłyszeć. Plotki są dość niesmaczne, nie rozmawiajmy źle o innych. Co? Nie! A, nie jesteś zabawna. Nie jesteś w ogóle zabawna, jak mogłaś? Ej, no bez jaj, ja chciałem posłuchać. Czemu się przyglądacie tej fontannie? Coś tutaj zgubiłyście? Nawet tutaj jest napisane, że są podejrzenia, że jest wampirem. A ty kim jesteś? Jakie są podejrzenia odnośnie ciebie? Ty jesteś chyba sukubem, nie? Rumored to be a succubus. Dokładnie tak. Dobra, mamy, moi drodzy, wtorek w tym momencie. Nasze tutaj drogie siostrzyczki idą ponownie porozmawiać. I idziemy ponownie podsłuchać tę rozmowę, tylko w tym momencie muszę się ukryć tutaj, bo za tamtym krzaczkiem przyczepia się białowłosa menda. Tak, droga siostro? Widziałam kij baseballowy i piłki w sali od W F u. Dlaczego w takim razie ta szkoła posiada rzeczy, których studenci nie mogą nawet użyć? To jest w sumie dobre pytanie. W tej szkole nie ma wystarczająco dużo miejsca na większość zajęć sportowych, więc Akademia ma umowę z pobliską szkołą.
School doesn't have enough space for most sports activities, so Akademi has a deal with a nearby school.
Drużyny sportowe z Akademii mogą ćwiczyć na terenie tej szkoły.
Sports teams from Akademi are allowed to practice in that school's field as long as they bring their own equipment.
Ej, wow! O ile przynoszą własny sprzęt. Dlatego właśnie tego typu sprzęt sportowy możemy znaleźć w tej szkole.
That's why you can find sports equipment being stored here.
Ej, to oznacza, że prawdopodobnie będziemy mogli poruszać się pomiędzy szkołami w takim wypadku. W sensie, jeśli dołączymy na przykład do klubu od W F u i, i będziemy chcieli ćwiczyć kijem baseballowym czy coś w tym stylu, to może będziemy mogli móc pójść do tej innej szkoły. Ej, to będzie ciekawe. Chciałbym zobaczyć w takim razie tę drugą szkołę. I te znaki zapytania to może być druga szkoła, ale to moje jakieś tam przypuszczenia w tym momencie. To w sumie ma sens, natomiast ta szkoła nie posiada zespołu do gry w baseball ani piłki nożnej. Nie mamy zespołów w sumie takich, to też prawda. Co na to odpowiesz, koleżanko? Nie w tym roku, natomiast w poprzednich latach te drużyny istniały.
But in previous years, those teams did exist. I've heard that it's prestigious to be part of a sports club.
Słyszałem, że to bardzo prestiżowe być częścią sportowych klubów.
Why are so few people interested in sports at this school?
Dlaczego parę osób jest zainteresowanych tylko sportowymi klubami? Przez ponad trzy lata Akademia prezentowała się jako młoda, prestiżowa szkoła dla młodych intelektualistów.
Akademi presented itself as a prestigious school for young intellectuals. Science and technology-focused clubs have always been more popular than sports clubs at this school.
Kluby naukowe i technologiczne były w tej szkole zawsze bardziej popularne niż kluby sportowe. O, to oznacza, że to szkoła dla nerdów? Przez długi czas tak postrzegano Akademię.
A long time, that was how the general public perceived Akademi.
Jednak dyrektor próbował zmienić markę Akademii jako miejsce, w którym wszyscy ludzie są mile widziani.
However, the headmaster has been attempting to rebrand.
Widziałem klub sportowy, natomiast generalnie tutaj nasza koleżanka nie widziała, by robili właściwie nic innego. Ja też nie widziałem, żeby robili nic innego poza przeszkadzaniem mi. Lider klubu sportowego chce rywalizować w triatlonach na olimpiadzie, więc skupia się na bieganiu, pływaniu i jeździe na rowerze.
The leader of the sports club wants to compete in triathlons at the Olympics, so she's been focusing on Running, swimming, and biking.
Dlatego klub sportowy specjalizuje się w tych obszarach.
That's why the sports club specializes in those areas.
Wow, ty wiesz wszystko, siostrzyczko, właśnie to mnie zastanawia. Jak to jest, że ta siostrzyczka wie dosłownie wszystko o wszystkim w takim razie? I znowu przyglądacie się fontannie. Ja wiem, ta, ta fontanna jest przefascynująca i te kwiatki. I nastała, moi drodzy, piękna środa w akademii. Moje drogie koleżanki, zmieńcie buciki. Nawet ja w sumie zmienię buciki w tym momencie. Absolutnie mnie nie widać, nie? Jak tak idziecie sobie, absolutnie mnie nie widzicie, nie? Dobrze, to... To się cieszę w takim razie. Okej, siadacie. Tej siostro?
Yes, dear sister.
Tak, droga siostro? Szkolnym logiem jest kwiat sakury, prawda? Dlaczego w takim razie logo na drzwiach szkoły jest inne? A ja nigdy nie zwróciłem nawet uwagi na te loga.
The emblem above the school.
Godłem nad bramą szkoły jest logo saikou Corporation. Pierwotnie zbudowali tę szkołę i do dziś finansują ją. O, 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 może dowiemy się czegoś więcej o saikou. To jest akurat bardzo spoko. Chcę się więcej dowiedzieć o tej rodzince. Pamiętamy, że Megami, jej rodzina, to jest właśnie rodzina saikou, a ona jest przewodniczącą samorządu szkolnego. Więc osoba, która jak wyjdzie, to naszym wnukom będzie sprawiać naprawdę bardzo wiele problemów. My się pewnie jej nie doczekamy. To firma zajmująca się technologią. Dlaczego w takim razie zbudowali szkołę? Założyciel saikou Corp chciał zapewnić córce jak najlepsze doświadczenie w szkole, więc zlecił budowę całej akademii tylko dla niej. Pozwolił jej zaprojektować wszystko, od kształtu budynku po samą nazwę. Ej, to trochę tak jakby cała ta szkoła należała do tej dziewczyny w takim wypadku. Brzmi jak świetny tatuś! Ale dlaczego to jest pierwszy raz, kiedy o tym słyszę? W dzisiejszych czasach saikou Corporation nie stara się, aby Akademia była częścią jej publicznego wizerunku.
In modern times, the saikou Corporation does not attempt to make Academy part of its public image.
saikou Corp zaczął dystansować się od Akademii na początku lat dziewięćdziesiątych.
Saikou Corp began distancing itself from Academy starting in the early nineties, after a certain controversy.
Po pewnej kontrowersji to mama pani yandere, to, to, to nasza wina, naszej rodzinki. Ej, to pewnie dlatego też dyrektor tak bardzo mnie nienawidzi. W sensie wcześniej saikou Corp podpisywał się w jakiś sposób pod tą szkołą, nie tylko, że ją finansował, ale też się podpisywał. A teraz, gdy jakby odrzucili tę szkołę, to może to też przyciągać dużo mniej uczniów. Może, nie wiem. Wiem tylko tyle, że mnie nienawidzi Menda. A nic mu nie zrobiłem takiego. Niech idzie do mamki pani ayano i, i ją razi tazerem, ale nie mnie. O, brzmi soczyście! Powiedz mi o tym wszystko, siostrzyczko!
Oh, sister, how many times must I tell?
O, siostro, ile razy muszę ci mówić? Plotki są dość niestosowne. Dupa, ale ja chcę posłuchać. Tak, tak, wiem. Ale ja chciałem posłuchać, ja chciałem bardzo. Swoją drogą, siostro, saikou to bardzo ważne imię na tym świecie.
You speak as though the name is unfamiliar to you.
Jeśli mówisz tak, jakby imię było ci nieznane, wzbudzisz wiele podejrzeń.
You will draw a lot of suspicion.
I po tej urzekającej rozmowie znowu będziecie przyglądać się fontannie. Dobra, ja też chcę się poprzyglądać. Cudowne są te kwiatuszki. Kwiatuszkom się przyglądacie, tak? Cudowne są naprawdę.
Eluwa. Ej, co jest ze mną nie tak? Ej, nie, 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 ja obserwuję to, co wy obserwujecie. Nic więcej. No i mamy w tym momencie czwartek, moi drodzy. Zmienię od razu buciki. Jestem bardzo ciekaw, jakie rozmowy będziemy mieć dzisiaj, na jaki temat. I właśnie miałem sprawdzić to logo. Tutaj jest to logo, nie? To jest logo Saikou Corporation? Pogubiłem się troszeczkę. Natomiast chodźmy sobie w tym momencie, pycy, pycy, pycy. I podsłuchajmy kolejną rozmowę. Ciekawe dzisiaj o kim będą rozmawiać. Hej siostra!
Yes, dear sister.
Tak, droga siostra? Czuję, jakby w tej szkole brakowało sporo pomieszczeń, które powinny być.
The school is missing a bunch of rooms that it has. Boiler room, for example.
Na przykład kotłownia. Jak to miejsce w ogóle funkcjonuje?
There is a boiler room, but the entrance is hidden.
Jest kotłownia, ale wejście jest ukryte, co? W rzeczywistości jest wiele tajnych pokoi.
In fact, there are many secret rooms.
Co, co, co?
The school was designed so that anything irrelevant to the students would be hidden from plain sight.
Szkoła została zaprojektowana w taki sposób, aby wszystko, co nie miało znaczenia dla uczniów, zostało ukryte na widoku. Ej, czy będziemy mieli dostęp w takim wypadku do tych tajnych pomieszczeń? I gdzie one się znajdują? Wow, naprawdę?
three thirty p m to four p m is cleaning time, when students clean up the school.
Od piętnastej trzydzieści do szesnastej to czas sprzątania, kiedy uczniowie sprzątają szkołę.
However, after six p m, when all the students are gone, a team of workers shows up to do maintenance and repairs that students wouldn't be able to take care of themselves.
Jednak po osiemnastej, kiedy wszyscy studenci odejdą, pojawia się zespół pracowników, którzy wykonują prace konserwacyjne i naprawy, których studenci nie byliby w stanie samodzielnie się zająć. Ej, czy to oznacza, że jeśli któraś aktualizacja pozwoli nam na zostanie w szkole do późna, będziemy mieć dostęp do tych pokoi? To by było mega ciekawe. Wow! Nie wiedziałam tego, ja też nie!
It's another decision that was made by the young woman who this school was built for.
To kolejna decyzja, którą podjęła młoda kobieta, dla której zbudowano tę szkołę. Kiedy coś w szkole wydaje się dziwne, odpowiedź brzmi zwykle: dziewczyna, która zaprojektowała to miejsce, chciała to w ten sposób.
When something about this school seems peculiar, the answer is usually, the girl who designed this place wanted it to be that way.
Eee, gdzie ona teraz jest?
That's a good question.
To dobre pytanie.
Her last public appearance was around thirty years ago.
Jej ostatni publiczny występ miał miejsce około trzydziestu lat temu. Dla mamy Megami zaprojektowali tę szkołę. Mama Ayano coś zrobiła z tą mamą Megami. I teraz może Megami będzie chciała się na nas zemścić. Czy ona zniknęła? Co się jej stało? Ho, ho! Ehm, kto wie? To mama pani Yandere. Nie możesz mnie oszukać, siostrzyczko. Zawsze kiedy się w taki sposób śmiejesz, to oznacza, że coś ukrywasz. Ej, ja też chcę się dowiedzieć. Proszę. O, poszły sobie. Też chciałem się dowiedzieć. Dobra, i mamy piątek, ostatni dzień. Mam nadzieję, że w ostatnim dniu porozmawiają o czymś takim mega fajnym i istotnym. Czekajcie, czekajcie, czekajcie! Zapomniałem zmienić buciki, moje drogie koleżanki. Dobra, już jestem, jestem gotowy na podsłuchiwanko. Idziecie? Siostro!
Yes, dear sister.
Tak, droga siostro? Minął cały tydzień i wciąż nie znaleźliśmy żadnych oznak tego, czego szukamy. Ej! Czego one szukają?
Have patience, sweet sister.
Cierpliwości, słodka siostro. Jest za wcześnie, żeby się poddać.
Soon to give up.
Musimy tylko patrzeć.
We just have to keep looking.
Ale tak mi się tutaj nudzi! Aha! Jak dotąd jedyną interesującą rzeczą, jaką znaleźliśmy, jest ta dziewczyna.
To chyba o mnie w tym momencie mówią. Myślisz, że ona jest jedną z nich? Być może. Może jednak nie o mnie rozmawiają. O co wam w tym momencie chodzi? Piszcie, moi drodzy, w komentarzach wasze jakieś przemyślenia na ten temat. Co jeśli ona jest? Przypuszczam, że moglibyśmy coś z tym zrobić. <laughs> Hehe, brzmi zabawnie. Jak zabawnie? Co wy chcecie? Mi chcecie coś zrobić? Ej, nie podoba mi się to. Komu chcecie coś zrobić? Zaczynam się was bać, idę sobie stąd. Czytałem też, że jeśli któraś sióstr zobaczy, że zrobimy generalnie coś złego, to będą o nas rozmawiać, więc sprawdźmy, czy to tak faktycznie działa. Teleportuję na przykład y, Kuderę i teleportuję jedną z sióstr. Załatwię Kuderę na jej oczach i w tym momencie co się wydarzy? Dobra, poszła sobie stąd. My w tym momencie wykorzystamy tę chwilę i pójdziemy się ładnie umyć, przebrać, spalić nożyk. Sorry, Kuderę, że padła akurat na ciebie. Dobra, przyszła policja do szkoły, znaleźli ciało Kuderę, nie mogą znaleźć broni. Okej, jeden ze studentów widział, co Ayano zrobiła, natomiast no, nie mają wystarczających dowodów, żeby mnie schwytać. Jest super. I w tym momencie, tak, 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 oczywiście pani Yandere musi stalkować em, tutaj pana senpaja. Dobra, i teraz musimy je śledzić, czy idą znowu w tamto miejsce. Jeśli skręcą w prawo, to znaczy, że tak. Dobra, jeśli teraz ta kolesiówka pójdzie dalej. O, dobrze, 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 idą właśnie w swoje miejsce. I miejmy nadzieję, że odpali się rozmowa, którą teraz chciałem usłyszeć. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, gdzie ona? Ej, nie, nie rób mi tego, nie, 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 chciałem... Dobrze to zrobiłem przecież. No nie! Ej, bez jaj, gdzie wy teraz idziecie? A tutaj idą. Co ty teraz obserwujesz? Z wami wszystko jest w porządku w tym momencie. Mam tutaj pliczek z waszymi rozmowami. Nie wiem, dlaczego to nie zadziałało. Wydaje mi się, że wszystko zrobiłem dobrze. Chyba że musi mnie zauważyć ta druga. Ewentualnie, nie wiem. W takim wypadku sam podłożę głosiki. Siostro! Tamta dziewczyna! Jestem zaskoczona, że jej się to udało. Ona jest mądra. Wie, jak zatrzeć ślady. O co tu chodzi z policją? Są niekompetentni. Hej, siostrzyczko, powinniśmy coś z nią zrobić? Nie! Pamiętaj, dlaczego tu jesteśmy. Nie martw się, droga siostro, zapewnię ci bezpieczeństwo. Okej, ale zawsze i na zawsze. Zawsze i na zawsze. Taką rozmowę właśnie znalazłem, czyli wcześniej, wcześniej chyba nie rozmawiały o mnie. Nie wiem, trudno, trudno mi powiedzieć. I czego dokładnie wy tutaj szukacie? Piszcie, moi drodzy, komentarze, jak myślicie, czego szukają siostry. Tymczasem mówi, że macie się mną nie przejmować, tak? O, nie mogę cię zaatakować, trochę popsułem. Picy, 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 picy. Dzień dobry! I co tam? Siostrzyczka ponoć ma, miała cię uratować.
Wow, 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 o nie, nie odpaliłem sobie modziaków. O nie, pokonasz mnie. Pokonasz mnie, bo zapomniałem odpalić dużo większej siły. Ty mendo, ty mendo, ty mendo! Aaaa, nie! Tymczasem, moi drodzy, to było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Przy okazji również przypominam o możliwości wspierania kanału w opisie tego filmu. Niebieski guziczek wesprzyj. Każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusiki. A ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Asax, Roxana i Kapelan. Dzięki ślicznie za wsparcie kanału. Trzymajcie się, hejos!